Przejdziemy cały kraj pieszo.
Człapać będziemy przez Liechtenstein, a przed nami trzydzieści trzy kilometry wędrówki. A jesteśmy tu, bo chcę odwiedzić wszystkie kraje świata najszybciej w historii. A ty możesz mieć dostęp do rozszerzonego kontentu i przy okazji zgarnąć mieszkania w Międzyzdrojach i Mercedesa A M G. O, tego. Dwa dni temu zostawiłem paszport i dowód osobisty w hotelu, co było w pewien moment jakby załamaniem świata, ponieważ jakby w wyniku tego nie mogłem lecieć z chłopakami, musiałem sam zostać w Nicei, oni polecieli beze mnie do Rzymu e, i musiałem tyrać czternaście godzin busem. No i to później się okazało, że problem się trochę rozwiązał, bo e, zadzwoni do mnie z hotelu, że tak jest paszport i dowód, więc zajebiście. I nawet myślałem, że nawet tym lepiej, bo przynajmniej będzie odcinek z tego i taki nawet trzymający w jakimś napięciu, tym bardziej, że e, gdzieś tam całą tą trasę mamy podzieloną na różne takie sfery i, e, i w Rzymie odbierali chłopak, mieliśmy odebrać Mercedesa, ja nie odebrałem, chłopaki musieli powiedzieć sami, no ale generalnie jednak odcinku z tego nie będzie i do, jedyną informacją o tym, jaka jest, to została zaraz powiedziana przeze mnie, bo ta karta została sformatowana przed opublikowaniem. Nie no, ogólnie ten... Kurde, dużo fuck-upów, nie? Na tym pierwszym, na tym pierwszym wyjeździe. Dzisiaj mieliśmy chyba robić dziesiąty odcinek albo dziewiąty, robimy szósty, wychodzi na to.
I jeszcze mamy do tego pogodę, która nam ten szósty odcinek mocno utrudnia.
No to już taka rzecz, która się będzie działa zawsze. Niezależna od nas. Te poprzednie niestety wynikały od nas.
I co, cieszysz się, że przejdziesz sobie cały Liechtenstein?
No. Ten zamek jest wspaniały. Wchodzimy na niego, bo księstwo Liechtensteinu obfituje we wiele różnych zamków.
Możesz wynająć cały Liechtenstein za siedemdziesiąt tysięcy dolarów na jeden dzień.
Wziąłeś to z TikToka?
Z YouTube'a. Snoop Dogg chciał to zrobić, ale księstwo Liechtensteinu odmówiło mu tego, bo chciał palić blanty na zamkach i robić yy, klipy z twerkującymi dziewczynami.
Ja nie biorę odpowiedzialności za tego newsa, to jest przez Makrelę dostarczone.
No to jest news taki, co w internecie wisiał.
No, znaki, które pokazują odległości w Liechtensteinu, opisują odległość pieszo. Nie wszystkie, <laughs> niektóre. I kto ma lepsze ciekawostki?
Co to za ciapongi są? Jak wam się zaczyna podróż? Wyglądacie na bardzo komfortowych. <laughs>
Byliśmy w Szwajcarii, między Szwajcarią a Liechtensteinem i w Liechtensteinu. To już trzeci kraj.
To kawał drogi jest. No dobra, no to powodzenia.
Rzucisz nas kawałek?
Mógłbym was podrzucić, ale jesteście cali moksi i nie chcę wam tego, jakby tej przyjemności w ogóle spacerku w tym deszczu psuć. Po prostu.
A mógłbyś nie prowadzić i nagrywać jednocześnie?
A mógłbyś iść już dalej? Bo zobacz, jak dużo ci jeszcze zostało.
A mógłbyś się nie zagadywać, żebym mógł iść dalej?
A mógłbyś iść dalej?
Zaraz mi <laughs> po tym odcinku zabiorę kluczyki, już w życiu w niego nie wsiądę.
A może zmusimy go, żeby to Nikoś zrobił ten odcinek, co?
No, piszcie w komentarzach, co ma Bubuś zrobić w kolejnym jakimś czymś, co oglądacie. O ile go do tamtej pory nie zabiliśmy, bo nagrywamy to z buforem dwudziestodniowym.
Ale jest wspaniałe powietrze w tym Liechtensteinie. Tak bardzo szwajcarsko jest tutaj na dobrą sprawę, nie?
No w sumie to jest jak Szwajcaria.
To jest taka Szwajcaria. Płacisz jeszcze drożej niż w Szwajcarii, czajcie to?
Płacisz we frankach.
To są jakieś absurdalne ceny. Jakiegoś Chińczyka wczoraj zjedliśmy wieczorem, prawie czterysta złotych zapłaciłem za dwa jedzonka i zupcie. Nawet pićka nie wziąłem.
No, koszmar, koszmar.
Przynajmniej drogi dla pieszych dobre. pięć tysięcy kroków, trzydzieści minut. Dobre tempo to jest.
A.
Mam wrażenie, stary, że coś nie gra.
Nie no, jest git, stary.
No i luz.
Jest luz, jesteś mega wychillowanym ziomkiem.
Czaisz, że to już dziesiąty kraj jest? Szybko to poleciało.
Szybko, no to tyle, że w Europie są w miarę blisko, nie?
Na razie speedrunujemy te kraje, żeby mieć więcej czasu w pierwszym sezonie na to, żeby pobyć trochę w Międzyzdrojach, no i żeby mieć więcej dni na te kraje egzotyczne. Na jakieś Chile, na Australię, a do Chile i Australii na przykład możecie polecieć z nami, jak kupicie sobie e-booka. Równolegle organizuję konkurs, link do tego konkursu będziecie mieli właśnie w e-booku. Kilku z was wybierzemy, żeby z nami polecieli do Australii, do Chile, do Chile też w pierwszym sezonie. Do Australii to akurat już po wrześniu, a tak przy okazji, jak i oprócz tego też czasem możecie wygrać dwa mieszkania w Międzyzdrojach, totalnie zmienić swoje życie, już nigdy w życiu nie pracować i żyć jak rentierzy, albo mieć Mercedesa C L A M G czterdzieści pięć S czterysta dwadzieścia koni formacie plus. Za nami półtorej godzinki człapania i dotarliśmy do Vaduz, sześć kilometrów położona od granicy, stolica Liechtensteinu. Przepiękny klimat fajnego takiego szwajcarskiego, chociaż to nie szwajcarskie miasteczka, w którym na szczęście przestało padać. I w sumie idzie się tak całkiem płynnie już teraz.
To jest fajne, że w Liechtensteinie ludzie mają takie warunki, że mogą swoje własne winnice uprawiać i robią sobie swoje domowe winka.
Nie wiem, co tam gadasz, bo cię nic nie słyszę, ale pewnie masz nie rację. Ej, nie ma żadnej restauracji otwartej, nie ma się w ogóle gdzie zjeść i zatrzymać, żeby spróbować dobre liechtensteińskie, tradycyjne jedzenie. Nie wiem czemu, totalnie każda knajpa jest zamknięta dzisiaj. Po prostu jest chyba tutaj tak mało mieszkańców, bo w Liechtensteinie mieszka trzydzieści jeden tysięcy obywateli, że im się widocznie to w poniedziałek nie opłaca otwierać, bo nikt nie je po knajpach o tej godzinie.
Albo mają za dużo pieniędzy po prostu i otwierają sobie restaurację, tak wiesz, for fun, żeby się uspołecznić.
Myślisz?
Myślę, że nie.
To jest knajpa, do której nas zaprowadziłem. Źle nas zaprowadziłem. Ej, jestem taki głodny, jestem strasznie już kurwa głodny.
<laughs> Jaki?
Strasznie głodny.
Mikoś tylko jeździ i nas denerwuje, co?
Co już tak Lizza tam robi tutaj? Ostatnio tylko stoi i nam ciągle robi chrapkę na Mercedesa, co?
<laughs> A jeszcze pewnie sobie grzeje kuciapkę, co? Na siedzeniu.
Myślałem, że będzie tak odjeżdżał nam co chwilę. No widzisz, no wiedziałem, no co za menda.
Niegrzeczniuszek z Nikosia.
I to jeszcze na trybie sportowym. Is it open?
Nope. And is there any restaurant in the neighborhood?
A, po drugiej stronie ulicy jest.
Okay. Thank you.
Thank you.
Bye. Ale dziwnie, co?
Taka atmosfera, jakbyśmy byli niechciani od wejścia.
Bardzo, tak w ogóle wszystkie wolne stoliki, a pan, że nie można siadać. Mam wrażenie, że w ogóle podobnie jak w San Marino. W tych malutkich krajach jakoś jest tak hermetycznie, że oni od razu widzą, że jesteśmy inni. W sumie no dobra, nie wyglądamy normalnie. Jeszcze z kamerą wozimy, ale byliśmy tam ewidentnie niechciani i pan powiedział, że naprzeciwko jest też restauracja. <laughs>
Jak myślisz, co to znaczy?
Że youtubero friendly.
Pachnie kawką.
No tutaj tak chyba nie znajdziemy tego, czego szukamy. Stary, nie ma żadnej otwartej restauracji.
Wiesz, jaka jest otwarta?
To co nas nie chce?
McDonald's.
Dochodzimy do mniej więcej połowy naszej podróży, która obfituje w wspaniałe widoki, dźwigi, nagraj dźwig. A wiecie, gdzie takie zdjęcia możecie zobaczyć? Na Instagramie oraz w e-booku. Rozszerzony kontent w postaci zdjęć, które tutaj robimy przy okazji odwiedzania każdego kraju i taki dziennik podróżniczy, w którym komentuję nasze spostrzeżenia odnośnie danego kraju oraz nasz taki plan podróżny, co tak naprawdę będziemy odwiedzali w trakcie pierwszego sezonu, znajdziecie w e-booku. Ja już mam generalnie tyle do was komunikatów, żeby tak was zachęcać do zakupu tego e-booka, że już po prostu nie wiem, co gadać. Jest tego dużo. Tradycyjna liechtensteińska kuchnia. Sprawdźmy, co ma dla nas dzisiaj ten wariat. Mam nadzieję, że będzie bardzo tanio. Tego się właśnie spodziewam po liechtensteińskich cenach. O, jak ciepło. Ale, ale milutko.
Uuu.
Patrz, stary, Big Bang. Ale to jak wygląda potężnie. Łukasz generalnie jest człowiekiem, który nie je sosów do niczego. Ale tak jakby do niczego, do niczego. Jak idzie na kebaba, to prosi o kebaba bez sosu.
Chyba że mają ketchup albo sos pomidorowy.
Nie psuj mi anegdotki.
dziesięć franków.
To no, normalna cena, w sumie bez tragedii. Za taki zestawik, czterdzieści coś zero.
W Polsce też się wydaje dużo na maka w sumie, nie?
Czułem, że mnie nogi bolą, dopóki nie usiadłem. Też tak masz?
Ja poczułem, że mam bardzo ciężkie i mokre spodnie.
Tak, ta mokrość na pewno nie wspomaga całego procesu. Maluciupkie <laughs> takie, już tu buła będzie wielka, nie? A smakuje też okej, tak jak McDonaldowy.
Standardowe jakoś to jesteś w stanie rozróżnić od innych bułek, które nie są limited time only?
Podwójny cheeseburger z sałatą i sosem, który stara się udawać pikantny, ale tak naprawdę wszyscy dobrze wiemy, że jest taki dziadowski.
Dobra, dostałem od chłopaków misję, żeby kupić wam jakąś pamiątkę. No jestem na głównym placu w Liechtensteinie i ogólnie jest totalna lipa. Tu nikogo nie ma.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Jakiś pierwszy sklep namierzyłem, ale zamknięty. Kasyno. Zgadnijcie. Sklepik. Zgadnijcie. Zamknięty.
Zobaczcie widzowie, bo na uwagę zasługuje, że robię dodatkowe kroki, chociaż nie musiałbym. Przejdę cały kraj i jeszcze całego McDonalda, tylko po to, żeby wam pokazać jedną ultra istotną kwestię, jeżeli chodzi o liechtensteiński kibelek. Patrzcie, drzwi przesuwane. Panie Makrela, najedzeni?
Tak se.
No tak se. No ale pora człapać, nie ma już co wymyślać.
A jest taka kulturka tutaj, że jak sobie człapiesz i podchodzisz do ulicy, to ludzie mają w zwyczaju od razu się zatrzymywać. I nie jest to bazowane na jednym spostrzeżeniu, na dwóch, a już na trzech. Trzy razy tak miałem, że podszedłem i samochód się automatycznie zatrzymuje. Pan się uśmiecha, pan sobie ci jeszcze przyspieszył i po pięcie przejechał i jeszcze trąbnął, że mu butem dotknąłeś opony. Excuse me, do you know where we can buy beer here?
Bro.
Do they have beer? Ah, okay, great. Czy jednak e, taki bro.
I dobry bro, zobacz, jak pomógł.
What kind of restaurant is it? What do you serve? Kebab. Pizza, kebab. Ah, yeah. Uh, Poland. Kurwa. <laughs> Ziomal chyba podwyżkę dostanie, co? Że tak zagarnia klientów.
Pięć franków za piwko?
No. Twoje piwko za dwadzieścia dwa złote wcale ci nie będę wypominał.
Dzięki. Jak nie będzie smakowało, to po prostu je wyleję, ok?
W ogóle opakowanie wygląda jak jakiś słodyczek, a nie bardzo jak piwko.
Jak takie dziadowskie piwsko takie.
No jak już piwsko, to dziadowskie.
I pachnie puchą taką.
Ale raczej nie piwsko właśnie z wyglądu. <laughs> Oblałem się cały. Piwo jak piwo.
Piwsko takie zwykłe.
Dzisiaj odbieramy influencera, który spędzi z nami jutrzejszy dzień i on mi napisał przed chwilą wiadomo, że się nie może doczekać i że się bardzo cieszy, że go zaprosiliśmy. Ja się też bardzo cieszę, że go zaprosiłem, ale czekają na niego jakieś rzeczy, których się na pewno nie spodziewa, bo to jest to, czego się boi najbardziej. <laughs> Zatankowani, wyruszamy dalej przed siebie, zwiedzać ten piękny liechtensteński krajobraz. Ta trasa, którą idziemy, idziemy już ponad pięć godzin i generalnie jakby człowiek to tak zraszował, to byłby w stanie już dochodzić do końca, a my ledwo jesteśmy powyżej połowy. Nie spaliłem się na mordzie za bardzo?
O, jesteś sushi! Nie, jest gorąco strasznie, stary.
Nie wiem, czy za mało S P V-ką się nie posmarowaliśmy.
Chciał, chciałbyś troszkę z tego? Do opalania? Mam tutaj.
Nosek posmarowałem, stary, ale...
Ej, zachlapałeś mi stary kamerę, mógłbyś przestać? Dobra, siema!
Chrapnąłem.
W tak ciężkich warunkach, stary, jeszcze nie kręciłem.
Przed chwilą była aż taka ulewa, że aż baliśmy się w ogóle nagrywać tutaj.
No cóż, da się, da się, tylko ciężko.
Tylko trzeba chcieć.
Wiesz co jest, stary, jeszcze najgorsze? To są moje jedyne buty, które wziąłem na tripa.
Ja mam kilka par, ale siateczka chyba nie jest najlepsza na ulewę w Liechtensteinie. Deszcz przestał padać i ten deszcz to taka też ogólnie dobra metafora naszych humorków dzisiaj. Może zauważyliście, że nie byliśmy jacyś tacy mega optymistyczni i zabawni. Nie żebyśmy naturalnie byli zabawni, ale być może byliśmy bardziej powściągliwi niż naturalnie, bo wydarzyła się taka sytuacja, która nas trochę dobiła. Cały dzień, cały jeden odcinek, który mieliśmy nagrany, został skasowany przez tam jakiś fuck up. To był odcinek, który był, pokazywał trasę moją z, z Nicei do Rzymu, gdzie zgubiłem paszport i dowód osobisty, musiałem jechać autobusem czternaście godzin. To już jedno było samo w sobie jakby całkiem takim doświadczeniem emocjonującym i ciężkim dla mnie, ale odcinek mimo wszystko z tego wyszedł spoko, ale musi wam wystarczyć to, że sobie <laughs> o nim teraz opowiedziałem i musicie go sobie wyobrazić. Ale no, no tak się dzieje, widzę. Zadanie pięć kilometrów, trochę jeszcze człapanka. To tak jak gdybyście sobie myśleli po niektórych odcinkach, że u nas jest tak wesoło i fajnie i że sobie śmieszkujemy ciągle i że sobie podróżujemy, to to jest po prostu jedna strona medalu. W każdym dniu jest sporo jakiegoś stresu i dużo jest takich negatywnych i ciężkich emocji, jak u każdego w życiu. Tylko że w każdym dniu było ich chyba mniej niż tych pozytywnych, a przynajmniej nie, nie były one na tyle uwypuklone, że przebijały się przed obiektyw kamery.
Jak humorek.
No smutno, nie? Dwa dni trasy, w jeden dzień trasy, stracony odcinek, w sumie to dwa odcinki, bo jeszcze Wenecja.
Jeszcze Marsylia.
No i jeszcze Marsylia. To fajne odcinki, to boli, nie? Bo po pierwsze, Marsylię fajnie było zobaczyć nawet dla samego siebie.
Ale wiesz, mi się wydaje, że to nie zajazd fizyczny powoduje zły humorek, ale ta akcja z rana, te usunięte pliki, to jest jakby to jest to, że zajazd będzie fizyczny, to się spodziewaliśmy.
No tak, tak.
Tylko że my się zajeżdżamy w sumie tak, jak się spodziewaliśmy, tylko że wychodzi to trochę chyba mniej i gorzej niż się spodziewaliśmy.
Z radości, która wychodzi z tego, że może da się odratować jeszcze odcinek, przechodzimy w wielki żal i smutek, że ten odcinek jest stracony i to cholernie boli, a jeszcze mnie to tym bardziej boli, bo, bo to ja sformatowałem tą kartę.
Wiesz, że drzewa mają swoje charaktery? Mają podobno różne charaktery.
Jakbyś był drzewem, to jaki miałbyś charakter?
Clickbaitowy jakiś. O, zejdźmy tutaj. To drzewo stare, ile on to musi mieć lat? Jutro będzie fajny odcinek. Stoickie. Przytul se stare drzewko.
Ja jestem tylko operatorem, stary.
Przytul se drzewko.
Wiesz, ile zostało do końca?
Ile?
sześćset pięćdziesiąt metrów.
Tylko. Już tutaj idziemy tak długo?
No, no.
Ale to jest przepięknie. A czuję, że to drzewo mi trochę dało. Posiedzimy sobie na ławeczce, poczekamy na Bubusia.
Ścigamy się? To pierwszy przejdzie cały Liechtenstein pieszo?
A nawet nie wiemy, gdzie jest.
Tam się kończy, stary. Hej!
Ty nagrywasz już!
Takie rzeczy się robi w wieku trzydziestu.
Jeszcze nie mamy. Razem to zróbmy. Razem? Będzie frajerstwo jak właśnie zrobi.
Jest nagrane, stary.
I to już będzie frajerstwo, to nie żart.
No stary, ja jestem frajerem.
Ty, a może tyle? Takie kreseczki? Stajmy tutaj. Czy to jest jeszcze Liechtenstein?
Ale frajersko pierwsze stopy tu położyłeś.
No frajersko jest tu! Chociaż to by tak sugerowało, że wiesz.
Prawie, stary, prawie, zobacz.
Prawie. Ej, bo zobacz, bo... Bo granica jest, to to.
Ej, jesteś na miejscu.
Udało się. Nie była taka ciężka przeprawa. Była raczej przeprawa z ciężkim mentalem, a nie fizycznie.
To była walka z psychiką przez trzydzieści kilometrów. Wiesz, co jest najgorsze? Jakoś to muszę jakoś dojechać.
Jeżeli chcesz więcej kontentu od nas, no to wbijaj na Instagrama ojwojtek, gdzie codziennie dodaję jakie rzeczy, oraz na ojterie kropka p l, gdzie możesz się zanurzyć w tym kontencie jeszcze głębiej. Do jutra.